Witajcie, jestem Bueno i zapraszam Was na film z mojego stanowiska. Dobrze, a więc nie przeciągając, zaczynajmy od podstawy, czyli laptopa. Mój laptop to Hyperbook MK55 Pulsar z Intelem i7 8750H na pokładzie, GTX 1050 Ti, 16 GB RAMu, taktowanie tam było 2666 i z 1,5 terabajta pamięci. Tak, 1,5 terabajta pamięci w laptopie. Dla niektórych to jest dużo, dla niektórych w sumie nic nowego. Tylko jak z takiego laptopa zrobić trzy ekrany? Może na początek zacznijmy od reszty sprzętu poza laptopem. Do niego przejdziemy za chwilkę. Na samym wstępie monitory. To są dwa razy Samsung Curved 24 cale, Full HD. Odświeżania wam nie powiem, bo tak samo nie pamiętam. Są zaokrąglone. I w sumie to tyle. Nic ciekawego. Mają po jednym wyjściu HDMI, VGA i zasilanie. No i jeszcze wyjścia dźwięku. I to w sumie tyle. Podstawowe monitory, dwa duże, no 24 cale, uważam, że to jest całkiem spory monitor w porównaniu do tego, co miałem wcześniej, czyli 22-calowy. Dają radę, naprawdę dobrze się na nich gra, montuje, programuje i inne tego typu sprawy. Uwieszone są do, tam będzie widać pod spodem, do uchwytu biurkowego. I jest fajnie, o tak powiem. <laughs> Są zadowalające naprawdę, są przyjemne dla oka, ich jakość też jest, uważam, że bynajmniej dla mnie wystarczająca, nie jest to może 4K, ale nie, po prostu nie potrzebowałem aż tak dobrego monitora. Przechodząc płynnie, skoro już tu byliśmy, głośniki są to jakieś stare kreatywy, ale działają, grają dobrze i w sumie naprawdę wystarczają. Poza tym i tak korzystam ze słuchawek bezprzewodowych JBL T450BT na Bluetooth. Też szału nie robią, ale plusem ich jest bezprzewodowość, czyli dzięki czemu mogę się poruszać normalnie po pokoju, nie tylko tak naprawdę na cały dom mi starczają. I to ich głównie używam. Są przyjemne, ale mimo wszystko będę chciał je zmienić do komputera na coś kablowego i na coś lepszego. Kolejnym sprzętem, w sumie podstawowym przy nagrywaniu, to jest mikrofon. Mikrofon Tracer Studio Pro. W zestawie otrzymałem od razu koszyk drgań. Tak ruszam, nie będzie się troszeczkę trzeszczeć. Sam sobie mikrofon, ramię, no i pop filtr. Jest jeszcze do niego gąbka, ale osobiście preferuję pop filtr. Po prostu dla mnie jest wygodniejszy. Z takiej racji, że ten mikrofon ma wyjście XLR, dokupiłem sobie do niego, bo to jest tak, od razu w zestawie dostajemy do niego Kabel z XLR na mini jacka 3,5 mm, ale nie jest to zbyt dobre rozwiązanie, jeżeli nie mamy dedykowanej karty dźwiękowej w komputerze bądź w laptopie. Także ja rozwiązałem to troszeczkę inaczej. Dokupiłem do niego sobie taki jakby transmitter, nie wiem, jak to nazywać. Jest to Behringer Euphoria UM2 z takim samym wejściem XLR, także mikrofon jest podłączony do tego. Ma dodatkowe wyjście na grubego jacka, tak zwanego, i drugie wyjście na grubego jacka, czyli mamy w nim odsłuch, co jest dla mnie przydatne, wpinam sobie małe słuchaweczki, takie douszne i naprawdę podczas streama czy czegokolwiek dobrze jest siebie słyszeć. Także sprzęcik naprawdę fajny. Uważam, że aby otrzymać tej jakości dźwięk, musielibyśmy wydać około 350 do nawet więcej za jakiś całkiem dobry mikrofon pojemnościowy na USB z już wbudowaną kartą dźwiękową. Przechodząc niżej, mamy dosyć starą już klawiaturę na w sumie bezprzewodową na USB, które tak samo jest wpięte do laptopa. To jest jakaś stara klawiatura Logitecha, ale działa. Też jest przydatna ze względu na to, że mogę sobie ją podnieść i na przykład pójść do łóżka, w coś pograć. No i w sumie nie ma, nic nie jest podświetlane, nic ciekawego nie ma. Planuję ją zmienić. Nie wiem jeszcze dokładnie na co, muszę się dobrze nad tym zastanowić, ale w najbliższym czasie na pewno idzie do zmiany. Przechodząc na bok, mamy myszkę od Bloody. Kupiłem ją w sumie razem z laptopem, gdy go zamawiałem, także też już ma powiedzmy ten rok czasu. Myszka sprawuje się świetnie. Kosztowała 5 dych, a jest bajeczna. Naprawdę, mi wystarcza, jest fajna. Pewnie będę w zestawie wymieniał ją z klawiaturą. No i w sumie tyle. Podkładka od Genesisa i taki prosty zestaw do grania, montowania i innego tego typu zabaw. No to co, lecimy dalej. A teraz przechodzimy do tego, na co pewnie spora część osób czekała i weszła specjalnie po ten film, czyli jak ze zwykłego laptopa gamingowego zrobić małe stanowisko biurowe. Oczywiście, jeżeli posiadamy laptopa typu Dell, który po prostu jest moim zdaniem mistrzem, jeżeli chodzi o zewnętrzne tak jakby interfejsy i tym podobne rzeczy, wystarczy nam taki mały hub. Ja tu, przepraszam, nagrywam z ręki. Taki hub kosztował mnie około 300-350 zł, już nie pamiętam dokładnie ile.
Powiem tak, w tym laptopie się nie sprawdza. Czemu? Okazało się, że mój laptop posiada wyjście USB-C, ale z tego, co zrozumiałem i z tego, co się mniej więcej wywiedziałem, posiada zbyt niskie napięcie, bądź po prostu w sensie na tym wyjściu na USB-C, dokładnie tym, bądź po prostu nie jest kompatybilne z takimi hubami bądź przejściówkami i tak dalej. Dlatego to rozwiązanie, tak jak mam w domu drugiego laptopa, który właśnie jest Dellem, sprawowało się to świetnie, po prostu laptop sobie leżał zamknięty, wpinałem do niego trzy monitory, bo mam jeszcze trzeci monitor, właśnie ten 22-calowy. Plus jeszcze miałem czwarty ekran jako ten laptopowy. Działało to świetnie. Klawiatura, myszka, wszystko było wpięte, internet tak samo. Niestety, potem mój laptop wrócił z serwisu, bo korzystałem z tego huba, jak mój laptop był w serwisie. No niestety, niezbyt to dobrze działało, dlatego musiałem sobie poradzić troszeczkę inaczej. Musiałem niestety kupić taką przejściówkę. Ona mniej więcej wygląda tak. To jest zwykłe podpięcie na USB 3.0 z wyjściem na HDMI VGA, bo próbowałem wpiąć trzy monitory w jednego laptopa. Niestety to działa, ale problem polega na tym, że z jednego kabla może wychodzić tylko jeden obraz. Czyli na dwóch monitorach wpiętych pod HDMI i VGA mamy ten sam obraz. Niestety próbowałem coś z tym zrobić, nie działa. Można to wykorzystać w fajny sposób, ja to już testowałem, niestety ten monitor odłożyłem ze względu na przemeblowanie w pokoju i gdzieś tam leży się kurzy. Można to wykorzystać, po prostu uczepić ten drugi monitor gdzieś <laughs> blisko łóżka i korzystać z niego jako ekran do oglądania filmów na Netflixie. Fajna sprawa, dobrze to działało. A z tego monitora wpiętego pod HDMI na przykład korzystać normalnie przy komputerze. To też działa, sprawdzało mi się to i przyjemnie mi się z tego korzystało. Co tu więcej, bo oczywiście tu jest kabli więcej. Dodatkowo wyjście na RJ45, internet tak zwany, czy tam Ethernet, żeby tu zaraz błędy przeze mnie nie były naprawiane w wymowie. Właśnie problem w tym, że do tego huba USB nie działa, dlatego jest wpięty, to znaczy teraz nie, bo korzystam z Wi-Fi z drugiego routera.
Jest wpięty do laptopa, dodatkowo właśnie wyjście pod USB 3.0. Te ekran mi gasnął. Hub USB, tu jest, mamy dysk zewnętrzny, dodatkowy terabajtowy, wyjście HDMI do jednego monitora, bo właśnie o to chodzi, że przez tamtą przejściówkę może być podpięty tylko jeden monitor tak naprawdę, więc drugi monitor musimy wpiąć bezpośrednio do laptopa. Niektóre laptopy mają możliwość wpięcia więcej, mają więcej niż jedno gniazdo, tak jakby wideo. Nieraz się z tym spotkałem, że na przykład było wyjście VGA plus HDMI bądź VGA plus DisplayPort i wtedy nie ma najmniejszego problemu, nie trzeba nic dokupywać. No i zasilacz. Dodatkowo w huba mam wpiętą myszkę, klawiaturę oraz USB od interfejsu, którego pokazywałem przed chwilą. Także to w sumie tyle, moi drodzy, z wirtualnej podróży po moim stanowisku. Nie jest może jakoś wielce okazale, ale jest przyjemne, miło mi się przy nim pracuje i po prostu dla mnie wystarcza. Pojawi się jeszcze jeden film, mianowicie jak rozwiązałem problem z grzaniem się laptopa. Wy go nie słyszycie raczej na filmach, ze względu na to, że odszumiam dźwięk z mikrofonu, ale na co dzień przy takim zwykłym użytkowaniu naprawdę potrafi być głośny. Rozwiązałem to troszeczkę inaczej, po swojemu i u mnie to się sprawdza. Mam nadzieję, że u Was też to się będzie sprawdzać, ale to w następnym materiale. Dodatkowo zapomniałem wspomnieć o moim fotelu. Jeszcze nie będę go pokazywał, bo potrzebuję małej renowacji. To jest taki sentymentalny fotel, szkoda mi go wymieniać, a jest naprawdę bardzo wygodny. Siedzę na fotelu AK Racing, modelu dokładnie nie pamiętam, ale też już ten fotel ma ładnych parę lat. Mimo wszystko jest po prostu wygodny i mam do niego pewien sentyment. Także nie zamierzam go wyrzucać ani sprzedawać, po prostu miło mi się na nim. Także mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Napiszcie komentarz, jak Wy pracujecie, jak wyglądają Wasze stanowiska i co myślicie o moim stanowisku, co można by tu było zmienić, co byście Wy zmienili, co byście dodali, może odjęli. Także w sumie to tyle. Dziękuję Wam za obecność, dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam na inne materiały. A następny film już wkrótce. Także na razie.